Kanał Audio Opowieści zaprasza do wysłuchania fragmentu książki Zapisane we krwi autorstwa A E Szumskiej, wydawnictwo Poligraf. Mam osiem lat, nazywam się Minka. Tak na mnie mówi. Nie pamiętam, od jak dawna tu jestem, ale chyba od zawsze, czyli od urodzenia. Kiedyś była ze mną mama, ale od jakiegoś roku jej już nie ma. Zostałam sama. Pamiętam tylko, że jak do nas przyszedł, to zrobił jej karuzelę. Trzymał za ręce, kręcił i się śmiał. W pewnym momencie rzucił nią o ścianę. Nie podniosła się już sama. Musiał ją wynieść. Podniósł, ale ona nie powiedziała do mnie ani słowa. Wzrok, jakim na mnie patrzyła, był przepraszający. Przepraszała chyba, że już do mnie nie wróci. Ona to wtedy wiedziała. Teraz ja też już to wiem. Tu jest ciemno i ponuro. Mama powiedziała mi, że to piwnica. Jest taka część domu na samym dole, gdzie nie dochodzi ani ułamek światła. Kiedyś opowiadała mi o dniu i nocy, słońcu i księżycu. Znam te nazwy, ale ciężko mi sobie cokolwiek wyobrazić. Tak samo, jak mówiła o ludziach, ptakach i zwierzętach. Nawet za bardzo nie mogę w to uwierzyć, bo nigdy nic takiego nie widziałam. Jej opowieść ograniczała się tylko do opisu. Mówiła też, że kiedyś stąd wyjdziemy, wtedy wszystko zobaczę. I jak była mama, to wujek tak kazał na siebie mówić. Był dla mnie dobry. Krzywdził tylko ją. Mama mówiła, że mnie obroni, że on nigdy nie zrobi mi nic złego. Jednak kiedy jej już nie było, zastąpiłam ją. Powiedział, że teraz przejmę jej obowiązki. Nie rozumiałam za bardzo, co ma na myśli, ale teraz już wiem. Odkąd jej zabrakło, codziennie do mnie przychodzi i muszę robić to, co mi każe. Są to te same rzeczy, które kiedyś robił mojej mamie. Teraz. Nina. Po kilku dniach spędzonych samotnie w domu bez chęci do życia, Nina postanowiła wyjść na zewnątrz. Chciała zabrać Raksa na spacer, ale podjęcie decyzji, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza, zajęło jej sporo czasu. Włożyła adidasy, czarny dres Nike i granatową, puchową kamizelkę. Zawołała psa, żeby założyć mu szelki i zapiąć smycz. Rakso już dawno nie był taki szczęśliwy, bo od dłuższego czasu Nina wypuszczała go tylko do ogrodu. Wyszli z domu, zamknęła na klucz drzwi i furtkę. Wzrok miała trochę nieobecny, ale to ze względu na małą ilość snu, brak jedzenia i nadużywanie w ostatnim czasie alkoholu. Postanowiła pójść nad rzekę, aby przypomnieć sobie spacery i pikniki, jakie urządzali sobie we trójkę, gdy Robert i Olaf jeszcze żyli. Tym razem była sama i wiedziała, że tak już zostanie.
To uczucie ją przerażało, nie mogła sobie poradzić z bólem, który odczuwała po stracie najbliższych. Tak niedawno chodziła na spacery z synkiem i mężem. Bardzo ciężko przechodziła żałobę, tym bardziej, że naraz straciła dwie osoby najbliższe swemu sercu. Oczy ciągle miała zaszklone, nie potrafiła myśleć o niczym innym. Była tym też zmęczona, ale nie mogła nic zmienić. Nie mogła, ponieważ sama nie chciała, nie była na to gotowa. Jej chód był trochę opieszały i powolny, bo nie miała za dużo siły w nogach. W ostatnim czasie nie jadała regularnie. Całe szczęście, że Rakso nie ciągnął jej mocno, jak to potrafiły niektóre psy jego postury. Gdy doszli nad rzekę, odpięła smycz. Dookoła była cisza i spokój, nikt jej nie przeszkadzał. Zamiast biegać, Rakso jak zawsze dotrzymywał kroku swej pani i nie opuszczał jej nawet na sekundę. Kiedy Nina znowu pomyślała o rodzinie, w jej głowie pojawiło się pragnienie spotkania z Olafem i Robertem. Był na to tylko jeden sposób. Musiała się zabić. Wiedziała, że gdy to zrobi, jej ból i cierpienie się skończą. Ustaną tak szybko, jak szybko się zaczęły. W jednej sekundzie straciła męża i synka. Nigdy nie myślała, że tak zakończą swoje życie. Wszystko było nie tak. Nie tak miała potoczyć się jej przyszłość, ich wspólna przyszłość. Ściągnęła puchową kamizelkę. Wolnym, ale pewnym krokiem zaczęła zbliżać się do brzegu rzeki, który nie był urywisty, a wręcz jego zejście wydawało się łagodne. Miała mętlik w głowie, ale już dłużej nie była w stanie znosić tęsknoty i nie mogła tak już żyć. Wiedziała, że musi to zakończyć raz na zawsze i że to będzie najlepsza decyzja, jaką może podjąć w tej sytuacji. Tak bardzo za nimi tęskniła. Tak postanowiła, dlatego zaczęła zanurzać nogi jedną po drugiej. W tym dniu prąd w korycie rzeki nie był duży, więc spokojnie mogła wejść do wody, nawet nie myśląc o tym, czy może ją porwać nurt. Jeśli chciała zrealizować swój plan, musiała zanurzyć się cała. Była po pas w wodzie, gdy nagle straciła grunt pod nogami i znalazła się pod wodą. Miesiąc wcześniej. Robert. Poczekajcie chwilę, muszę odebrać, to Nina. Robert poszedł do sali konferencyjnej, by w ciszy porozmawiać z żoną. Gdy wrócił, zaczął od nowa analizować zaginięcie chłopca. Dziecko było w wieku podobnym do jego syna. Za każdym razem, jak miał do rozwiązania sprawę związaną z dzieckiem, myślał o swoim Olafie. Nie wyobrażał sobie, że i jemu mogłoby się coś stać. Skupił na sobie spojrzenia wszystkich kolegów, chyba dlatego, że po rozmowie z żoną musiał wyglądać na bardzo zamyślonego. Za każdym razem zmagał się z myślami o Olafie. Mógł tylko zakładać to, co czują rodzice, gdy nie wiadomo, co dzieje się z ich dziećmi. Tak samo było i tym razem.
Słuchajcie, musimy szybko zakończyć sprawę. Chłopiec musi się znaleźć cały i zdrowy, powiedział do kumpli i zaczął wydawać rozkazy. Adam, zajmij się raz jeszcze przeanalizowaniem spotkania z rodzicami tego chłopca. Może nawet z najbliższą rodziną. Trzeba szybko działać, bo czas ucieka. Artur, prześlij mi ostatnie dane z G P S, gdzie ojciec Roberta przemieszczał się samochodem, zanim zaginęło jego dziecko. Ostatnio zauważyłem jakieś nieprawidłowości. Michał, przyspiesz w końcu te badania. W tej chwili zadzwonił telefon, na wyświetlaczu pojawiło się imię, które przyprawiło go o dreszcz. Znów wyszedł, żeby w spokoju pogadać. Dlaczego znów do mnie dzwonisz? Nie zrozumiałaś, że to był błąd? Daj w końcu spokój mnie i mojej rodzinie. Odwal się, Paula, ode mnie. Od nas. Nie możesz tak sobie do mnie wydzwaniać, kiedy ci się podoba. Skończyłem z tobą. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. Nie, Robert, to ty posłuchaj. Jestem już tak blisko. Nina nic nie podejrzewa. Chcę zakończyć sprawę, tak samo jak ty chcesz dobrnąć do końca ze swoimi tematami w pracy. Tak ja będę nieugięta i skończę to szybciej niż ci się wydaje. Brakuje mi kilku tygodni, daj mi czas. Daj nam czas. Rozłączyła się, a Robert nie mógł już nic odpowiedzieć. Wiedział, że sam zaczął i sprowokował Paulę. Pomyślał, że musi to rozegrać inaczej, żeby dała mu spokój. Nie chciał już się więcej z nią spotykać. W końcu zrozumiał, co w życiu robi źle. Ona snuła plan o ich wspólnej przyszłości. Wrócił do pracy, chociaż nie mógł się skupić. Myślał, że wszystkie trudności ma już za sobą, a był to dopiero początek zawirowań w jego życiu prywatnym. Sam sobie zorganizował to życie. Wcześniej nie myślał, że sprawy tak się poukładają. Miesiąc wcześniej. Nina. Nina usiadła na kanapie z Olafem. Włączyli bajkę, Piotruś Pan, którą oglądali razem przez cały wieczór. W pewnym momencie Olaf zapytał. Mamo, a jak tata wróci, to pojedziemy razem do kina? Możemy? Jasne, kochanie. Bardzo dawno nie byliśmy razem na seansie bajkowym. Nina się zaśmiała, po czym kontynuowała. Pamiętasz, jak byliśmy ostatnio? Nie wiem, kiedy to było, chyba pół roku temu. I tata zasnął w kinie? Trochę wstyd, powiedział Olaf. Ale śmiesznie było, jak zaczął chrapać. Oboje parsknęli śmiechem. Tak, wtedy szturchnęłam go łokciem, żeby się obudził. Ninie przypomniało się, jak była kiedyś z Robertem w teatrze na sztuce Dziadek do orzechów. Mimo głośnej muzyki również zaczął chrapać. Opowiedziała tę historię Olafowi. Na koniec dodała. Na szczęście było tak głośno, że nikt prócz mnie chyba tego nie słyszał. Widzisz, synku, tata śpi nie tylko na bajkach. Postanowili, że może jednak nie pójdą wszyscy do kina, tylko zrobią sobie wieczór filmowy w domu. Po zakończonej bajce Nina zrobiła na kolację pyszną zapiekankę makaronową z kurczakiem. Olaf się zajadał, tak bardzo smakowało mu danie mamy. W kwestii jedzenia nie był wybrednym dzieckiem. Jedyną rzeczą, której nie lubił, była cebula. Nina też za nią nie przepadała. Gdy była mała, wszystkie potrawy, które przyrządzała, nie zawierały cebuli ani szczypiorku. Nie przeszkadzało to nawet Robertowi, który uwielbiał kuchnię żony.
Gdy zjedli kolację, Nina położyła Olafa do łóżka, dała mu całusa na dobranoc i wróciła do lektury ostatnio zaczętej książki. Skończyła czytać przed północą, zmorzył ją sen. Poszła do łazienki, aby przebrać się w piżamę, po czym położyła się do łóżka. Zanim jednak zasnęła, myślała o Robercie. Bardzo za nim tęskniła, ale wiedziała, że jak wróci, to cały swój czas poświęci jej i synkowi. Zapadła w głęboki sen. Teraz. Nina. Nina zaczęła opadać na dno. W tym miejscu głębokość rzeki dochodziła do dwóch i pół metra. Nie mogła już złapać powietrza, więc powoli traciła przytomność. Zobaczyła Olafa i Roberta. Jej radość w tym momencie była nieoceniona. Nic więcej się nie liczyło. Chciała, aby tak zostało już na zawsze. Straciła przytomność, ale wtedy coś szarpnęło ją za rękę. Był to Rakso, który wskoczył do wody za swoją panią zaraz po tym, jak tylko przestał ją widzieć. Wtedy się ocknęła i automatycznie zaczęła machać rękoma. Nie miała zbyt dużo siły, więc złapała się za szelki swojego psiego wybawcy. Dla niej nie mogło to być wybawienie, bo chciała umrzeć. Gdy tylko się wynurzyła, zaczerpnęła powietrza, a z jej płuc wydobyła się woda, którą zdążyła się zachłysnąć. Wyczołgała się na brzeg rzeki. Była cała przemoczona i zdyszana. Położyła głowę na swojej kamizelce, która leżała obok. Spędziła tak około dwudziestu minut, próbując uspokoić oddech. Rakso spoczywał koło niej i lizał ją po rękach. Kiedy udało jej się odsapnąć, postanowiła powoli wrócić do domu. Nie zapinała psa na smycz, tylko go zawołała. Wcześniej droga nad rzekę i z powrotem zajmowała jej chwilę. Teraz ta chwila trwała wieczność. W końcu dotarła do domu. Z kieszeni w bluzie dresowej, która była na zamek, wyciągnęła klucze i otworzyła drzwi. Ściągnęła z siebie mokre ubrania. Wzięła gorący prysznic i zarzuciła na siebie szlafrok. Zeszła na dół i rozpaliła ogień w kominku. W koszu było trochę drewna, które zostało jeszcze z poprzedniej zimy. Tym razem zamiast drinka zrobiła sobie gorącą zieloną herbatę z cytrusami. Zanim usiadła przed kominkiem, położyła na podłodze koc dla psa, żeby też mógł się osuszyć. Gdy przypomniała sobie o spotkaniu z mężem i synkiem, kiedy była pod wodą, przeszedł ją dreszcz. Nie wiedziała, czy chciała tam zostać, czy wrócić do żywych. Wypiła ciepłą herbatę i zapadła w głęboki sen. Tym razem spała dłużej niż ostatnio. Nic się jej nie śniło. Gdy się obudziła, Rakso cały czas przy niej leżał i jej pilnował. Czytał Wojciech Cieślawski. Nasze spotkanie dobiegło końca i mam nadzieję, że Ci się podobało. Zachęcam Cię do pozostania z nami na dłużej, więc nie zapomnij subskrybować, komentować i oceniać materiałów. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia.